Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym wydaniem Bookopoly, czyli mojego sposobu na wybieranie sobie TBR-u. Głównie chodzi o wyczytywanie książek, które zalegają mi na półkach. Jest ich bardzo dużo. Na początku tego roku policzyłam wszystkie książki, których nie przeczytałam, przeraziłam się i stwierdziłam, że będę po prostu je wyczytywać poprzez taką zabawę. Wróćmy może do poprzedniego miesiąca, do kwietnia, kiedy to miałam do przeczytania raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem bodajże książek, o ile się nie mylę. No i niestety nie udało mi się wszystkiego przeczytać. Jednej książki nie przeczytałam w poprzednim miesiącu, więc przechodzi ona na ten miesiąc. No i oczywiście jest karniaczek w postaci zdrapki. W poprzednim miesiącu też miałam dwa karniaczki, 50 stron Anny Kareniny oraz 50 stron Wojny i Pokoju. Ciekawe, co w tym miesiącu mnie czeka, ale jak najbardziej jest to też sposób na ruszenie z miejsca w przypadku tych najcięższych klasyków. No i co mi się udało przeczytać? No więc tak, The Inheritance Games jako mood read, bardzo dobrze się bawiłam, świetna rozrywka. Oczywiście niedługo się pojawi w wrap up, więc więcej opowiem o tych wszystkich książkach. Legendy i Latte również przeczytałam w ramach tego Bookopolu. Księgarnię, Piekarnię Czarodzieja, czyli coś, co zalegało mi aż z lutego, ale udało się. Ciężka książka, nie dla młodzieży zdecydowanie. Dalej sięgnęłam po Sydonię, która to była bodajże w powieści historycznej, ale mogę się mylić, mogła to być inna kategoria. Przeczytałam, recenzowałam też, opowiadałam w filmie o książkach, które wygrały w plebiscycie Lubimy Czytać. Dalej wybór wasz. Dałam wam na Instagramie do wyboru 4 książki i właśnie kazaliście mi sięgnąć po Ludzi z kości autorstwa Pauli Lichtarowicz. Bardzo ciekawa książka, historyczna, ale bardzo poetycko też napisana, chociaż ja mam z tą książką pewne przemyślenia, problemy, o których oczywiście we wrap-upie. No i dalej wylosowałam też Wybrańców, bodajże w półce bibliotecznej. No i to jest początek bodajże 7-tomowej serii fantasy dla młodzieży. Nie wiem sama, co o tej książce powiedzieć, raczej taka średnia. Czego nie udało mi się... Aha, to się udało jeszcze przeczytać. Niedźwiedź i Słowik autorstwa Katrin Arden, czyli fantastyka z wątkami słowiańskimi, ciekawa książka. No i nie udało się niestety sięgnąć po Szklany Tron. Niestety tego czasu już nie starczyło, także jak najbardziej karna zdrapka mnie czeka w tym momencie, więc przechodzi ten Szklany Tron oczywiście na kolejny miesiąc do przeczytania, więc to jest pierwsza książka majowa. No i jedziemy ze zdrapką. Coś tak mało tych zdrapek się wydaje. Potasowałam, wierzcie lub nie. Pierwsza z brzegu, no i drapiemy.
Czy ja dam radę w ogóle tym moim pazurem? Dzisiaj obcięłam paznokcie, nikt nie chciał tego wiedzieć, ale dobra, okropne jest to drapanie. 75 stron, bosko. Shirley. Dobra, jestem lamusem, bo oczywiście nie nagrałam tego zdrapywania, ale musicie mi uwierzyć na słowo. 75 stron Shirley to jest dzisiejsza zdrapka. Mam nadzieję, że wyostrzy. Hello! O, teraz widzicie? I mam przeczytać właśnie 75 stron Shirley. Książka jest w TBR-ze na ten rok, więc myślę, że jak najbardziej fajnie by było się za nią zabrać wreszcie. Prawie połowa roku zaraz będzie. Także pierwszy karniaczek za nami i jedyny na szczęście. Teraz przechodzimy do poszczególnych już kategorii. Czas na pierwszy rzut kostką. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Książka popularno-naukowa. Ciekawe pole. Coś tam się wymyśli, bo trochę tych książek mam. No i pierwsza książka to ma być popularno-naukowa propozycja i stwierdziłam, że sięgnę po Wielką Piramidę, Tajemnicę cudu starożytności. Ogólnie mam pomysł na film, w którym być może ta książka mogłaby się pojawić, ale nawet gdyby miało nie dojść do powstania tego filmu, to i tak sięgam po tę książkę. Zalega już na mojej półce wystarczająco długo. No i co? Opowieść o Wielkiej Piramidzie, mity, fakty i ciekawa jestem, jak ja się odnajdę w tej propozycji. Bardzo mały druczek, nie podoba mi się to. Ale mam nadzieję, że będzie to napisane w taki sposób, że dla laika, dla osoby, która nie chce czytać naukowego opracowania, tylko raczej mieć rozrywkę z tej historii, to mam nadzieję, że ta książka spełni moje oczekiwania. Także to jest pierwsza książka na ten miesiąc. A w zasadzie druga, bo Szklany Tron dalej czeka. Dalej kolejny rzut kostką. Dalej drugi rzut. 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wylosuj książkę. Okej, ja mam taką listę nieprzeczytanych wszystkich moich książek, które mam na półkach i po prostu wylosuję jakąś cyfrę w tym danym przedziale i to będzie książka, którą przeczytam w tej kategorii. Drugi rzut kostką sprawił, że mam wylosować książkę i teraz powiem Wam, że sięgam po ten mój plik oznaczony czaszką, w którym są wypisane wszystkie książki, których nie przeczytałam, a które mam na swoich półkach. Powiem Wam, najwyżej zjecie mnie żywcem, 485 pozycji jest na tej liście wstydu. Być może powinnam część książek oddać, sprzedać, nie wiem. Natomiast na razie losujemy i już Wam tu nagrywam. I tak, 485. Oczywiście, jeśli trafi się książka, którą mam już na TBR-ze, albo nie wiem, czytam ją w tym momencie, to oczywiście ją odrzucę. Natomiast jedziemy.
222 to jest pozycja i też jeszcze zaznaczam, jeśli to będzie drugi kolejny tom serii, to pierwszy będzie czytany. 222, boję się, naprawdę się boję. 222, co jest kocie? Okej, jest to książka o kotach, dla właścicieli kotów, o tym, jak zrozumieć swojego kota, podejście behawioralne. Ja tę książkę kiedyś kupiłam na fali bardzo złego zachowania Puszysławy. Już trochę się poprawiła, więc wydaje mi się, że po prostu jakieś tam elementy stresu wchodziły w grę. Natomiast mam książkę, nie przeczytałam jej w dalszym ciągu, więc będzie to moje zadanie na maj i w sumie nie jestem nawet zła. Generalnie nie chce mi się tego czytać, jakoś nie mam na to fazy, ale może się zmuszę jakoś. Ile tutaj jest stron? Dużo ilustracji, 220? No i też dużo jakichś takich, wiecie, tabelek, coś, co sprawi, że szybciej się będzie czytało. Także okej, niech będzie kolejna książka wylosowana tym razem, czyli Co jest kocie autorstwa Małgorzaty Biegańskiej-Hendryk. Jedziemy dalej. Dublet, nienawidzę tego! Czyli będzie 6 książek tych w dzisiejszym filmiku wybranych i też przechodzę przez start, czyli dodatkowa książka do kupienia w maju, czyli mogę sobie kupić ich 6. Wybór sztucznej inteligencji, bardzo ciekawe pole. Kolejny rzut kostką wyrzucił się niestety dublet, czyli będzie dodatkowy rzut, jak to w Monopolu, również tym oryginalnym, ale przeszłam przez start, czyli daje to dodatkową książkę, możliwość kupienia dodatkowej książki do danego miesiąca, czyli po prostu moją bazową, jakby moim bazowym poziomem to jest 5 książek, dodatkowa książka. No i wylosowałam wybór sztucznej inteligencji, także znowu będę nagrywać ekran i wchodzimy na stronę czatu GPT i zobaczymy, w czym może mi dzisiaj ten czat pomóc. Przyznam Wam szczerze, że nie mam za bardzo pomysłu na to, jakie pytanie zadać czatowi. Kojarzę, że poprzednim razem, kiedy nagrywałam film właśnie z książkami, które polecił mi czat, to w komentarzach sugerowaliście mi, bym pytała czat po angielsku, to wtedy wychodzą lepsze wyniki. No i dzisiaj też będę musiała coś po angielsku właśnie zapytać. Okej, najpierw, wiecie, tak grzecznie się przywitam z czatem i po prostu zapytam, czy może mi zarekomendować książkę. Pyta się, czy mam jakiś typowy, czy mam jakiś konkretny gatunek albo temat w głowie, żeby czat mógł mi wybrać z bardziej zawężonej liczby tytułów. No więc sama nie wiem. Chciałabym, żeby była ta książka, którą mam na półce, ale prawdopodobnie czat nie ogarnie tego. No więc nie wiem. Zapytam. Okej, pytam się czata, czy mógłby mi zarekomendować albo książkę jakąś taką lekką, ogrzewającą serce fantasy i żeby była w miarę nowa, albo może będzie to książka z Fabułą opartą o podróże w czasie. Zobaczymy, co poleci mi czat. Boję się. Okej, super, super. Pierwsze polecenie czata to książka The House in the Cerulean Sea TJ Kluna, czyli Dom nad Błękitnym Morzem, którą to książkę mam na półce, więc jak najbardziej sprawdzi się. Także super, zaraz sięgam po tę książkę, a jeszcze Wam tylko opowiem o drugim poleceniu czatu. Być może je wykorzystam w jakimś innym materiale. Żona podróżnika w czasie, The Time Traveler's Wife, Audrey Niffenegger, nie wiem, czy tak czyta się to nazwisko. Miałam podejście kiedyś do tej książki w e-booku i nie podołałam, ale ostatnio, powiem Wam, myślałam o tej książce, więc możliwe, że do niej wrócę, bo faktycznie myślałam o tych książkach z motywem podróży w czasie i przypomniała mi się ta Żona podróżnika w czasie. Jest też film oglądałam, podobał mi się, także możliwe. Ale na potrzeby dzisiejszego Bookopolu biorę z najwyższą przyjemnością książkę z mojej półki i będzie to Dom nad Błękitnym Morzem TJ Kluna. Co prawda ja miałam jedno podejście do tego autora, czyli czytanie Życia marionetek i tamta książka była dziwna i niepokojąco obleśna momentami, ale mam dobre przeczucia, jeśli chodzi o tę książkę, bo sporo osób ją lubi, sporo osób ją poleca i też mam ją na półce, więc cieszę się, że czat czytał mi w myślach i po prostu sięgnął po coś, co mam i co chcę przeczytać. W ogóle to jest podejrzane, ale faktycznie no, czat jakby mi w tych myślach czytał, ponieważ w sumie o tym Domu nad Błękitnym Morzem też ostatnio myślałam i o Żonie podróżnika w czasie też myślałam i są to naprawdę dobre typy, także jestem usatysfakcjonowana. Także były 3 rzuty kostką. Czwarty, znowu dublet. Nie wierzę, przecież ja nie przeczytam tych książek. 8. Romans, obyczaj. W moim przypadku prawdopodobnie będzie to bardziej obyczaj, ale coś tam się wybierze. Kolejny rzut kostką i kolejny dublet. Super. I trafiłam na pole romans, obyczaj. I przyznam szczerze, miałam inny pomysł na początku, ale chciałabym tutaj się zareklamować ze swoją akcją, która teraz jak Wy to nagrywacie, to ona powinna się zaraz zaczynać. Być może kończymy teraz ten zielony tydzień, a zaczyna się od 6 maja i trwa cały tydzień akcja z Bridgertonami. Czytamy Bridgertonów, oglądamy Bridgertonów w oczekiwaniu na nowy sezon. Przyznam szczerze, że ja nie jestem jakąś tam, wiecie, fanką Bridgertonów, mega jakąś wtajemniczoną. Obejrzałam pierwszy sezon serialu i raczej mi się szczerze aż tak nie podobał, ale ostatnio Nie wiem, czy to siła sugestii, jakoś tak napływają do mnie te sygnały o Bridgertonach i mówię, a dobra, dam jeszcze jedną szansę, może mi się spodoba, albo przynajmniej, nie wiem, odpuszczę, <laughs> kiedy będę widziała różne, nie wiem, mankamenty. I w ogóle jestem mega ciekawa, bo to są książki pisane w latach 2000. Ten pierwszy tom został wydany w 2000 bodajże roku po raz pierwszy. No i teraz na fali serialu wracamy do tych treści. Jestem ciekawa, znowu kolejny challenge, jak najwięcej książek o Bridgertonach w jednym tygodniu, także jestem podekscytowana, powiem Wam, szczerze powiedziawszy, jakoś tak niezdrowo. No i tutaj historia Daphne Bridgerton, chyba najstarsza córka tej rodziny, tam jest dużo, dużo dzieci i o każdym z tych dzieci Bridgertonów jest oddzielna historia, jest też oddzielna historia o królowej Charlotcie z tego królestwa. To są takie kurde bajki, wiadomo, one nie mają w sobie za dużo prawdy historycznej. Niby są osadzone w epoce regencji, ale w sumie to bardzo dużo się tam nie zgadza, więc trzeba to jednak traktować jako takie bajeczki po prostu dla dorosłych o księżniczkach, jakichś tam królewnach, hrabiankach, które znajdują miłość i tak to się toczy. No tutaj o Daphne i księciu Simonie, także więcej chyba nie muszę mówić. Książka ma ile stron? Spójrzmy, prawie 500. Jestem ciekawa, będę czytać to i kolejne tomy z serii o Bridgertonach, także kolejna książka za mną, wybrana. Kolejny raz rzucam, piąty rzut kostką. Nie wierzę. Kolejny raz dublet. 3 dublety w jednej grze, 8 książek. Masakra. 12. Telefon do obserwatorów. Oznacza to, że po prostu wybiorę prawdopodobnie 4 jakieś książki i na Instagramie, albo może na YouTubie też zobaczę, zapytam Was, jaką książkę według Was powinnam przeczytać. Ale prawdopodobnie odbędzie się to na Instagramie, bo jest to po prostu dla mnie najwygodniejsze narzędzie. No i tutaj był telefon do obserwatorów i już Wam dałam jakiś czas temu ankietę do rozwiązania i wygrała książka, tam były 4 możliwości, wygrała książka Problem trzech ciał, którą to aktualnie teraz czytam i ona też zostaje po prostu włączona do tego wyzwania bookopolowego science fiction o kosmitach, z tego co wiem. Ale na razie jeszcze niewiele się zagłębiłam w tę historię, sporo o fizyce ma być w tej propozycji. Jestem zaintrygowana jak na razie, a co z tego dalej wyjdzie i czy będę sięgać po kolejne tomy, to już przekonamy się za miesiąc <laughs> albo wcześniej. Przekonamy się już w filmie o Zielonym Tygodniu na pewno, ale tak ta książka również zostaje dołączona do tego stosiku. Jedziemy dalej. 10. Brawo, że nie było dubletu.
Telefon do przyjaciela. Kolejne pole, na które trafiłam, to telefon do przyjaciela i tym razem postanowiłam podejść do tego tematu trochę inaczej niż zwykle, czyli nie zawracałam głowy tak naprawdę moim znajomym, a postanowiłam na potrzeby tego filmu uznać, że wykonuję telefon do Natalii z kanału Kursywa i ona mi mówi, chociaż wcale tak się nie wydarzyło, ale sobie wyobrażamy taką sytuację, i ona mi mówi, że ma swój klub książki klasycznej, polskiej książki klasycznej i że w maju czytamy książkę Ziemia Obiecana, tak więc Ziemia Obiecana trafia na TBR i tak miałam tę książkę czytać, a wiem, że moje siły przerobowe, jeśli chodzi o czytanie, są ograniczone i lepiej łączyć różne akcje i różne wyzwania w jedno, żeby nie stawiać sobie nierealistycznych celów, a i tak tą Ziemię Obiecaną bardzo chciałam już od dawna przeczytać, więc jak najbardziej się za to wezmę. Także kolejna książka, klasyk literatury polskiej od Natalii, rekomendowany na maj i również Was zachęcam do wzięcia udziału w tym wspólnym czytaniu. Przechodzimy do kolejnego rzutu kostką. Jedziemy dalej. 8. Półka biblioteczna. Zaraz wylosujemy sobie z tego stosu kart. Wybierzemy, wezmę po prostu pierwszą kartę, która tu jest i one były tasowane przed chwilą, <laughs> musicie mi uwierzyć na słowo. I będę czytać książkę Niewinny Grahama Moore'a. Wyostrz, wyostrz. O, udało się. No i kolejny rzut sprawił, że trafiłam na pole półka biblioteczna i wylosowałam książkę Niewinny Grahama Moore'a. O, i mam tą książkę tutaj przy sobie. To jest też propozycja, która zalegała bardzo długo na moich półkach, więc stwierdziłam, czemu nie. Też, no wiecie, sama te karty tworzyłam, więc wybierałam po prostu randomowe książki przypadkowe, o których nie pamiętam, że je mam i nie pamiętam, że trzeba by je w końcu przeczytać. To jest kryminał sądowy, z tego co pamiętam. Werdykt ławy przysięgłych. Tutaj młody nauczyciel zostaje oskarżony o uwiedzenie i zamordowanie swojej uczennicy. Dzięki jednej z ławniczek nauczyciel zostaje uznany za niewinnego. 10 lat później powstaje serial dokumentalny o tej sprawie. Ławnicy spotykają się ponownie. Jakieś nowe dokumenty obciążające tego nauczyciela. Może być to ciekawe. Może być to dobra rozrywka i na to liczę i cieszę się, że będę to czytać. I jeszcze jeden rzut kostką nas czeka. I ostatni już rzut kostką. 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odwiedzający. To jest w zasadzie pole, na którym nic nie powinno się dziać, więc jeszcze o tym pomyślę, ale generalnie wychodzi na to, że upiekło mi się z tą jedną książką. Bo więzienie, gdybym trafiła do więzienia, to mam chyba zakaz kupowania książek Na początku myślałam, że przez tydzień, ale to trochę nie ma sensu. Ale jestem odwiedzająca, więc nic się nie dzieje, czyli upiekła mi się jedna książka, mam do przeczytania z tego wyzwania 7. I na szczęście trafiłam na pole odwiedzający, na którym w zasadzie nic się nie dzieje, nie muszę czytać kolejnej książki, także miało być 5 rzutów kostką, było w sumie 8, jedno to było wejście na odwiedzającego właśnie, czyli 7 książek, ale de facto 8, ponieważ nie przeczytałam w zeszłym miesiącu Szklanego Tronu, także tak się przedstawia mój TBR-owy stosik na maj, na kolejny miesiąc. Muszę przyznać, że robi wrażenie. No i poza tym mam też jakieś inne swoje plany czytelnicze, a w tym wszystkim muszę wetknąć gdzieś te wszystkie książki, ale to wszystko służy właśnie zmniejszaniu tych, jak to się mówi brzydko, stosów hańby, stosów wstydu, które jak zobaczyliście w tym filmie są dość pokaźne. To się wszystko wyrwało spod kontroli. Plus mam też 75 stron do przeczytania powieści Shirley, więc też będę ją musiała wyciągnąć. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że bierzecie udział w Zielonym Tygodniu, a jeśli nie, to może w tygodniu z Bridgertonami, albo może kiedyś się spotkamy przy okazji innej jeszcze akcji, albo przy okazji Puszystego Klubu Książki, w którym, jeśli już robię tę autoreklamę, to pokażę Wam książki, które w tym miesiącu czytamy. Czytamy Red Rising, Czerwony Świt, czyli fantasy, science fiction, dystopia bardziej, o świecie porównywanym trochę do Igrzysk Śmierci, tylko że dla dorosłych. Taki słyszałam opis tej książki. I coś bardziej z gatunku dreszczowego, groźnego, horrorowatego, Jak sprzedać nawiedzony dom, czyli jak widzicie, już tych książek na moim TBR-ze jest w tym momencie 10. Tak. Bez komentarza. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!